Nagrywamy.
Nie uciekaj mi. <laughs> Chodź, czubku. O Jezu. Idziemy do samochodu przez pustą galerię.
Pumpkin.
Dzień dobry we wtorek. Zaczynam kolejnego vloga. Miałam zacząć w poniedziałek, ale wczorajszy dzień był dosyć specyficzny. Ja mogłam wziąć okulary. Trochę mnie razi słońce, no ale korzystamy z witaminy D. Z wczoraj mogliście zobaczyć tylko parę przebitek. Jak już wracaliśmy, jak już wracaliśmy z kina, wybraliśmy się na film wieczorem, żeby się zrelaksować. Oboje wyszliśmy trochę niezadowoleni z tego filmu, ale e, przynajmniej byliśmy w dobrym kinie, bo w kinie Młociny, e, w multikinie na Młocinach, gdzie są rozkładane fotele i jest o wiele wygodniej niż we wszystkich innych kinach. Mogliśmy sobie chociaż poleżeć, a film był długi, bo trzy i pół godziny. Ja nie pamiętam tytułu. Coś tam księży z księżycem. Em, więc miałam zacząć wczoraj tego vloga, ale nie do końca wyszło. Był taki dosyć specyficzny dzień ostatnio. W ogóle mam trochę doła związanego z, z wieloma sprawami, ale to może temat na inny film. Ech, myślę, że na podsumowanie trzeciego trymestru, które będę robiła później, więc teraz nie będę się wywodzić na te tematy.
Ale chcę, <clears throat> ale chcę ogólnie zacząć publikować dwa filmy tygodniowo. Czasami będą to... Jezu, tracę głos, nie wiem dlaczego. Czasem będą to dwa vlogi w tygodniu, a czasem będzie to jeden vlog, jeden pogadankowy, może czasami dwa pogadankowe, ale chciałabym montować i wrzucać dwa filmiki tygodniowo, dlatego zaczynam nowego vloga dzisiaj, bo dzisiaj pojawia się też um, pierwszy film w tym tygodniu na kanale i będą się też zmieniały trochę pory publikacji, bo wcześniej wrzucałam w soboty ten film, ale teraz jak będę chciała dwa razy w tygodniu publikować, to jeszcze muszę się zastanowić dokładnie w jakie dni i o jakich godzinach. Dzisiaj chyba wrzuciłam na szesnastą trzydzieści, więc ym, tak. Taki mały update, że chcę... Się ptaszki odzywają, że chcę dwa filmy tygodniowo publikować. Zobaczymy, jak mi to będzie wychodziło przy zbliżającym się porodzie. I w sumie chyba więcej update'ów na razie takich nie mam. W ogóle ten tydzień ma być też bardzo ciepły, więc chciałabym skorzystać z tej pogody i zacząć trochę więcej spacerować, bo ostatnio przez te bóle w pośladku się bardzo rozleniwiłam. Ale zobaczymy, jak to będzie szło i na ile będę dawała radę. Dzisiaj piękna pogoda, świeci słońce. Żałuję, że nie wzięłam w ogóle okularów. No ale korzystamy, łapiemy witaminę D. W ogóle też dzięki tym spacerom mogę trochę poeksplorować naszą okolicę. I już jakiś czas temu w sumie znalazłam, ale dzisiaj postanowiłam tu sobie przyjść i posiedzieć. Zbudowali nam małą tężnię niedaleko mieszkania. E, tutaj są dwie, dwie ławeczki i w ogóle jakieś, e, jakieś owady latają obok mnie. Jakieś takie, nie wiem, czy to jest do poleżenia, czy do czego, ale wcześniej potem dzieci skakały. Ale mamy jakby dwie tężnie i w ogóle zrobili tu też biblioteczkę. Chociaż y, jest na razie tylko w niej jedna książka. Ciekawe, jak to się w ogóle będzie sprawdzało. No ale jest. Tam dalej jeszcze coś się rozbudowuje. Jest poodgradzane trochę. Nawet fajne miejsce, żeby przyjść i się zrelaksować. Wpadłam na chwilę do Rossmanna po kapsułki do prania i lecę dalej.
Wróciłam do domu. Obiad zjedzony i teraz pora na małą drzemkę. Bo jakoś taka senna się zrobiłam strasznie. Więc idę się zdrzemnąć i widzimy się potem. Przyjechaliśmy do galerii na chwilę pozałatwiać parę rzeczy, a teraz czekam na Krzyśka, który już słyszę, widzę, że myje ręce i będziemy wracać do domu.
Idziemy. Do parkingu.
Załatwiliśmy, co mieliśmy załatwić. Ja wykorzystuję jeszcze mikrofon, póki jest naładowany. Wróciliśmy do domu. Eee, Krzysiu zrobił mi bardzo przyjemny masaż na odprężenie bolących mnie lędźwiów i pośladków, a teraz lecę jeszcze się zrelaksować właśnie w kąpieli i odprężyć na wieczór przed snem. Ale widzę już, że mi mruga w ogóle mikrofon, więc będę musiała go naładować. Także ja lecę się relaksować i pewnie kończę już na dzisiaj. Więc dobranoc i do zobaczenia jutro. Dzień dobry w środę. Zaczynamy trzydziesty szósty tydzień ciąży. Zbliżamy się ku końcowi. A ja witam się z łazienki ponownie. Tym razem nie wieczorem, a rano, jak się ogarniam na cały dzień. Włosy już umyte, teraz kończę je ogarniać i będę też się szybko malować. Mamy dosyć późną godzinę, bo już chyba jest po jedenastej, ale udało mi się wstawić już zupę na obiad. Dzisiaj będzie szczawiowa. Robię więcej, zawekuję ją, więc będziemy mieli na czarną godzinę. Ale też... No! Krzysiek wybił mnie z rytmu. Potrzebował na chwilę mojej pomocy, ale już wracam do ogarnięcia się. Eee, a o czym przy okazji chciałam pogadać, ogarniając się, to fakt, że ponownie nawróciło mi łojotokowe zapalenie skóry głowy, z czym chyba Wam już kiedyś o tym opowiadałam.
Eee, z czym no borykam się co jakiś czas, ale całe szczęście eee, od zeszłego roku uczęszczaliśmy do trychologa z Krzyśkiem. On ze swoimi problemami, ja ze swoimi i wiem już teraz, jak sobie dokładnie radzić właśnie z tym łojotokowym zapaleniem skóry. I wracam y, do wszystkich zaleceń od pani trycholog, mimo tego, że tak większość z nich stosowałam, ale muszę wrócić do płukanek, no i takiego dokładnego przestrzegania wszystkiego, o czym nam mówiła. A co kluczowe jest przy łojotokowym zapaleniu skóry, to jest po pierwsze porządne oczyszczanie skóry, zarówno peelingiem, jak i odpowiednim szamponem, ale też przywracanie P H skóry głowy, tak żeby to wszystko załagodzić. Ja dodatkowo stosuję na to uporczywe swędzenie płukanki z octu jabłkowego, co bardzo pomaga, więc będę do tego wracała teraz, żeby wyleczyć te swoje stany zapalne, które mi się pojawiły na skórze głowy. Yy... I zgubiłam wątek. Ale tak, yy... czyli to kwestia włosów. Wracamy do porządnej pielęgnacji. Ja peeling skóry głowy i tak wykonuję yy, przynajmniej raz w tygodniu. Yy, czasami oczywiście zdarzyło mi się tam pominąć któryś tydzień, ale teraz przy nawrocie jest bardzo kluczowe, żeby ten peeling skóry głowy wykonywać, więc tego będę się trzymać. No i żeby uniknąć tego nieprzyjemnego swędzenia, to też płukanki właśnie z octu jabłkowego będą wchodziły przy każdym myciu. Co do samych produktów, jakich używam, w sensie szamponów specjalistycznych czy peelingu, który używam, nie chcę się tym dzielić, z tego względu, że według mnie każdy powinien pójść ze swoim problemem do trychologa i niech trycholog przepisze odpowiednie produkty. Mi przepisał akurat te, komuś innemu może przepisać inne, które też mu będą pomagać, ale takie kluczowe właśnie zabiegi, na które zwracała uwagę pani trycholog, jak do niej chodziłam, że no kluczowe jest to oczyszczanie i przywracanie P H skóry głowy, więc na tym będziemy bazować, a te płukanki z octu naprawdę mi pomagają, więc je też będę stosować. A teraz biorę się za szybki makijaż.
Bardzo delikatny. Ogólnie mega lubię też to, jak mam zrobione rzęsy i brwi. To tak naprawdę nie zajmuje to dużo czasu, a efekt taki dzienny dla mnie jest bardzo zadowalający, więc będę ubolewać trochę, bo na razie chyba yy, będę musiała trochę zrezygnować z rzęs. Chociaż zobaczymy, może jeszcze raz przed porodem uda mi się pójść, ale potem nie wiem, czy będę miała tyle czasu, żeby leżeć yy, na rzęsach dzieciaczkiem. Ja zazwyczaj najwięcej czasu skupiam właśnie na rozprowadzaniu podkładu, bo jak nie robię rzęs, czy znaczy nie muszę za dużo robić z rzęsami, czy z brwiami, to zależy mi na tym, żeby podkład był dobrze rozprowadzony. Ale też nie lubię jakoś bardzo dużo go nakładać. Dobra. Utrwalamy strefę T, bo zauważyłam, że to jest mój kluczowy problem. Znaczy pod oczami też, wokół nosa i głównie broda. Tam się wyświecam najbardziej i tam też pojawia mi się um, łojotokowe zapalenie skóry, z kolei na twarzy. Więc yy, taka moja uroda, że i na skórze głowy, i na skórze twarzy mam ten problem z łojotokowym zapaleniem skóry. Więc ten łój zdecydowanie mocniej się wytwarza tutaj wokół nosa i na brodzie, stąd też te stany takie zapalne, że tak to mogę powiedzieć, na brodzie. Ale co zauważyłam, że też jak pomimo tego, że może warto, żebym sobie, żebym dała skórze czasami trochę odpocząć i też tak robię, że ostatnie chyba dwa, trzy dni miałam bez makijażu, ale zauważyłam, że mam w ogóle tendencję do dotykania twarzy wtedy częściej, co też nie jest dobre, bo raczej tej skóry twarzy nie powinniśmy dotykać, więc też dlatego lubię się czasami umalować, bo jakoś, jakoś wtedy nie mam takiego odruchu, żeby tą buzię cały czas dotykać. A jak nie mam makijażu, to za chwilę przetrę za tą buzię, coś się dotknę, a tak przynajmniej jest przykryta i nie dotykam jej. Mam wrażenie, że wtedy też to trochę pomaga, nawet biorąc pod uwagę, że się maluje.
Jeszcze tak naprawdę został róż, rozświetlacz i utrwalić brwi. I make-up będzie gotowy. Rozświetlacz. Też nie jakoś dużo. I brwi. Ja brwi swoich nie lubię robić na żadne mydełko. Mam wrażenie, że to bardzo skleja i tak naprawdę mi nic nie utrwala. A raczej robię brwi na lakier do włosów i to sprawdza mi się najlepiej. Mm. Także szybki make-up gotowy i idę dalej ogarniać zupę. O, udało się znaleźć jakieś miejsce do postawienia. Która jest dwunasta za dziesięć. To jeszcze z dwadzieścia minut, niech się ten wywar pogotuje i będziemy robić dalej. Zupa się robi. Tu trochę bałaganu. Mięso na burgery przyprawione, a jest taka pogoda za oknem, że naszło mnie na kakałko o godzinie dwunastej trzydzieści, więc zrobiłam sobie kakałko. Siadam przed telewizorem, oglądam sobie YouTube'a i będę się relaksować, jak się zupa będzie robiła. Potem muszę jeszcze skoczyć do sklepu, bo brakujące rzeczy do burgerów, ale to jeszcze trochę. Lecę do sklepu po brakujące składniki do obiadu. Nie spodziewałam się, że będzie deszcz padał, ale trudno, nie jestem za bardzo na taką pogodę ubrana. Ale wzięłam parasolkę i idziemy na szybko do sklepu. Zupa dokończona, zjedzona, ale teraz trzeba ogarnąć kuchnię, poprzelewać rzeczy, przygotować do robienia potem burgerów.
Bataty gotowe. Tutaj czeka papryka, boczek, sałata i burgery gotowe.
All of it. You want to blackmail me, kid, that's fine. But we were being followed.
Mam Krzyśka i siadamy do obiadu, kolacji. Oczywiście jedząc burgera musiałam się ubrudzić, więc przebrałam sobie swój sweterek i teraz wędruję w takim ubranku, ale idę teraz zjeść deser. A na deser kupiłam nam dzisiaj przepyszne rogaliki z nadzieniem orzechowo-czekoladowym, więc to sobie wszamię, a potem myślę, że poćwiczę sobie trochę z tymi lędźwiami i pośladkami. Je rozmasuję, porozciągam, więc najpierw sobie zjem, a potem podziałam, żeby może trochę jednak przeszły mi te bóle. No i mamy już czwartek. Nie wiem, kiedy te dni w ogóle lecą, ale za oknem widać, jak leje drugi dzień z rzędu. Pogoda nie zachęca do niczego, e, więc zabrałam się za montaż tego vloga.
Jesteśmy z Kasią w poszukiwaniu tutaj różnych rzeczy drugiej ręki w takim fajnym miejscu, gdzie mamy bardzo dużo mebli, sprzętu, wyposażenia z drugiej ręki, czyli rzeczy używane.
W tle oglądam sobie dziewczyny z L G S i potrzebuję jeszcze zgrać jeden materiał właśnie do... Muszę wyciszyć, zatrzymać.
No i uwielbiam takie rzeczy. To jest w ogóle highlight dzisiejszego dnia, więc
Um, muszę zgrać jeszcze jeden filmik, który mam u Krzyśka na telefonie, żeby zacząć montować tego vloga. I dlatego e, chwilę na niego czekam, bo on ma teraz spotkanie, a w międzyczasie na, jak na taką pogodę przystało, zrobię sobie kakałko.
Powiem Wam w ogóle, ustawię Was tutaj, patrząc na to, że zaczęłam trzydziesty szósty tydzień ciąży, tak sobie myślę, że został miesiąc tak naprawdę, a może i nawet mniej do rozwiązania. To już sobie myślę o tym, że będę tęsknić za tym brzuszkiem. Mimo tego, że no ten trzeci trymestr nie jest dla mnie najłatwiejszy, ale to opowiem Wam na pewno w filmie podsumowującym trzeci trymestr. To jakby bardzo się cieszę na rozwiązanie i poznanie naszego Bobasa, ale z drugiej <laughs> strony sobie myślę o tym, że będę tęsknić za tym brzuszkiem. O, kakałko się zrobiło. E, że będę tęsknić za tym brzuszkiem, za tymi ruchami, które się czuję. I mimo tego, że jest ciężko w trzecim trymestrze, to za tymi ciężkimi <laughs> czasami w tym trymestrze też będę tęsknić. Ale to taki mały off-topic, który przyszedł mi do głowy dzisiaj w sumie, jak mówiłam o tym Krzyśkowi, że fajnie jest mieć swoje dziecko pod serduszkiem i je móc tak nosić przez dziewięć miesięcy. Więc czas ucieka, tyka szybko ten zegar. Dopiero mam wrażenie, że były moje urodziny w marcu, gdzieś się dowiedzieliśmy, a to już zaraz jest listopad i zaraz będzie rozwiązanie. Ale też bardzo się cieszę, że poznamy naszego szkraba. No także ja idę robić dalej kakałko.
W sumie dość ciepło, także nie wiem, czy ta kurtka jest potrzebna, ale najwyżej ściągnę. Biała torebka do tego, no i oczywiście jeszcze perfumy. Ostatnio namiętnie używam sobie tych Mugler Alien Goddess.
Nie wiem, czy mnie nawet widać, ale mam małą zachciankę na naleśniki, a przy okazji nie ruszałam się dzisiaj w ogóle z domu, więc uznałam, że przejdę się na mały spacer do Biedronki i kupię brakujące mi e, produkty właśnie do naleśników. A fajnie, bo też nie pada, więc mogę skorzystać z tego.
Mam chyba wszystko, co potrzebne do naleśników i naszych zachcianek wieczornych. Chciałam nagrać też w ogóle fajną przebitkę <laughs> skasowania e, produktów przy kasie. Ale oczywiście tak ustawiłam aparat, że zasłoniłam połowę obrazu, ale może tak czy siak wrzucę. Ale teraz na powrocie właśnie zaczął deszcz trochę padać, więc wracam do domu i biorę się za naleśniki. Już jakiś czas chodziły za mną te naleśniki. Więc dodam trochę skyru na podbicie białka, pomimo słodyczy. Chcesz trochę skyru na podbicie białka?
O.
Ale nie z mojego.